Hej, hej, hej! Z tej strony Ala. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w mojej minecraftowej serii survivalowej. Jak widzicie, mój level się już zmniejszył troszkę, bo enchantowałam sobie kilka rzeczy. Chociaż te pierwsze enchanty są takie słabe. Jak widzicie, tutaj mam żelazny kilof taki, diamentowy taki, tylko grabież. Później taki kilof, taki, taki, łopatki, siekierka i łuk. No, trzeba przetrwać te pierwsze fazy enchantingu. Jak widzicie, już tutaj coś widać, co wam właśnie chciałam pokazać. Oto mój domeczek w pełnej okazałości. Jeszcze wprawdzie będą tutaj jeszcze popraweczki, ale tak wiecie. Wstępnie pokazuję wam, jak to wygląda. Tutaj takie ogrodzonko. No jeszcze na razie taka brameczka, może coś jeszcze zmienię tutaj, zobaczymy. O, i tak to wygląda, moja willa. Hihi. Nie wiem, może najpierw oprowadzę was tak naokoło. O, tutaj coś się śmiesznie zrobiło. Później naprawię tą latarenkę. Nie wiem, chyba troszkę za blisko są te latarnie, ale z drugiej strony chciałam, żeby było w miarę widno. <clears throat> O, tutaj jeden konik mi się właśnie przyszedł na moją stronę, jak budowałam tutaj ten płotek. <clears throat> No i z drugiej strony jest tak samo, tylko inne drzewa. Tutaj dałam brzoza, tutaj są takie inne. I tak, a tu jest jeszcze wyjście oczywiście na drugą stronę. Tam jeszcze będę równać ten teren, coś się jeszcze tam wymyśli. Ale tak na razie ogrodziłam sobie taki kawałek terenu. Tutaj, jak widzicie, mój domek się troszkę zmienił. Na piętrze zrobiłam jeszcze łazienkę. I tak oto ona właśnie wygląda. Tutaj sobie wchodzimy. Tutaj myślałam, że taki właśnie tarasik, można sobie posiedzieć, jakiegoś grilla zrobić. Takie siedzonka, takie żyrandole. Taki filmik pokazowy wam dzisiaj zrobię, że tak powiem. No teraz, żebym ja tu weszła z tymi przyciskami, to jest to wielki problem. Wiedziałam. Jeszcze teraz tu nie wlezę. No, nienawidzę tych przycisków. O, w końcu. Jak widzicie, mój basen. Zrobiłam sobie też takie żyrandole. Tutaj porozświetlałam glowstone'em, bo to było naprawdę ciemno.
Tutaj leżaczki. Tak to wygląda. Tutaj z, te, z tych sztandarów zrobiłam takie niby ręczniczki, sobie wiszą. Tutaj podświetliłam też ten basen od spodu, dałam drabinki. No i z drugiej strony podobnie, tylko inne kwiatuszki są. Możecie dać znać, jak Wam się to podoba. Dobrze, teraz tutaj korytarz się wiele nie zmieniło. Zrobiłam tylko też oświetlenie i takie obrazy. No i tak, pokój wygląda następująco. Tak, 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 tak. Tutaj obrazy, szafeczki, taki stoliczek. I tutaj właśnie dałam tą, yy, nie wiem, jak to się nazywa, magmową magmę, coś takiego. Yy, fajnie wygląda, jakby takie właśnie był tutaj, jeszcze się żar tlił z tego komineczka. Tutaj też z tych sztandarów zrobiłam takie zasłonki, kwiateczki, wiadomo, parapeciki, żyrandol. Jeszcze z takiej perspektywy Wam pokażę. Też możecie dać, co, co myślicie, może jeszcze coś innego tutaj zmienić, takie dywaniki. No i teraz kuchnia. Kuchnia wygląda następująco. Wchodzimy. Z dwóch stron mamy takie narożniki do siedzenia, można sobie coś zjeść. Tutaj obrazy z dwóch stron. Tu taka lodówka. Powiem Wam, że chyba pierwszy raz w swoim życiu robiłam kuchnię. Tutaj szafeczki, jeszcze nic z nich nie dałam, właśnie muszę poprzenosić, bo to świeżo robiłam ten domek. No i w każdym oczywiście można otworzyć. W sumie nie wiedziałam, jak zrobić lodówkę, jakiś taki wymyśliłam. Bardzo taka nietypowa ta lodówka. No tutaj też takie ręczniczki sobie wiszą, czy tam ściereczki do kuchni, tutaj podwójny zlew, ciasto. Tutaj też ręczniczki, jak widać. Ten crafting sobie wstawiłam, bo tak nie wiedziałam w sumie, gdzie go by dać, aby się przydał. Tutaj szafeczki mamy. Tutaj skrzyneczki oczywiście w środku, w każdej tak samo. Tam oczywiście je fajnie podświetliłam. Teraz może tego nie widać, ale w ciemności właśnie są glowstone i w lodówce. Wiecie, światło w lodówce musi być. O, tutaj nawet widać. Podświetlone. No i tak to wygląda. No i oczywiście zasłonki też zrobiłam. Te sztandary się przydają na takie właśnie ręczniczki, zasłonki i tak dalej. Tutaj może w sumie powinnam wam pokazać ten domek od wejścia, nie? Tak to wygląda. O. I tutaj też dwa obrazy. No i wejścia tak samo. Teraz sobie myślę, czy na górę, czy na dół. Może na górę najpierw pójdziemy.
Tutaj są takie też słodkie zasłonki. Różowe, czerwone i kwiateczki. I z drugiej strony to samo. No i wchodzimy. Tak to wygląda. W sumie tutaj się wiele nie zmieniło. Dodałam tylko zasłonki, te kwiatuszki. Tutaj dorobiłam biblioteczki, te kanapy tak ładnie, obrazy, żyrandole. No już wszystko tak w miarę wykończone. Jeszcze można coś tu pomyśleć, ale ogólnie tak to wygląda. Może pokażę Wam teraz balkoniki. W sumie dwa są takie same, także pokażę Wam może jeden na razie. Tak, i drugi wygląda identycznie. Tutaj taki stoliczek, kanapy. W ogóle możecie zobaczyć sobie właśnie, jaki dach jest. Tylko wiecie, co mi troszkę nie pasowało, że... Bo chciałam bardzo mieć z tej cegły dach, ale są tylko takie zwykłe bloki. Nie ma ani półpłytek, ani schodów, także no, musiałam sobie jakoś poradzić z samymi blokami. No lepiej było, jakby były schodki, wiadomo, by ładniej wyglądał ten dach. No ale cóż. Może jeszcze zrobię, to zamienię. No i tutaj glowstone do rozświetlenia. Dobrze, teraz zobaczymy sobie sypialenkę. Aha, to są w ogóle takie drzwi. Pasują do klimatu, mi się wydaje. No i w sumie w sypialni się wiele nie zmieniło. Dodałam tutaj glowstone, żeby było bardziej rozświetlone, jakieś kwiateczki. Tutaj w rogach też glowstone, bo naprawdę było ciemno w tym pomieszczeniu. No i teraz nowość. Wchodzimy do łazienki. Oczywiście drzwi. I tak to wygląda. Daszek przeszklony. Tutaj też takie ręczniczki sobie wiszą. Też ręczniczek, prysznic. Pokażę Wam może z każdej perspektywy. Jak wygląda prysznic. Tutaj można sobie przejść naokoło. Ręczniczki wiszą. Tutaj sobie też takie niby też ręczniczki leżą. Taka wanna wielka. Takie ozdobne płytki wiszące. Tutaj umywalka. W sumie naprawdę nigdy nie robiłam łazienki i nie wiedziałam. O, o tu mi brakuje szyby, stłukłam. Trzeba będzie naprawić. Hmm. Właśnie nie wiem, co myślicie o takim wykończeniu właśnie lapisem. Musiałam go troszkę zmarnować i troszkę go wykopać, żeby właśnie tutaj mieć. Tak samo szybki, żeby zabarwić. Było trochę roboty. <clears throat> No tutaj też właśnie ręczniczki sobie wiszą, taka umywalka, to jest niby lusterko. Nie wiem, może, możecie mi napisać, jak jeszcze można ewentualnie zamienić to lusterko, żeby było bardziej niż taki obraz. W sumie nie wiedziałam, jak to za bardzo wymyślić. Tutaj niby jakieś buteleczki, kosmetyki, tutaj taka doniczka, że niby też jakiś tam pojemniczek na coś. Można powiedzieć, że jakieś mydełko, nie mydełko. Tam śnieg w ogóle, fajnie to wygląda. No, kwiateczki postawiłam dla oczywiście wystroju, no i kibelek nawet działa. Też robiłam sama według własnego pomysłu.
Także, no nie wiem. Patrzę, jak się, o tym też się da otwierać. Można pomyśleć, że jako spłuczka albo coś. No nieważne, tutaj jakiś papier toaletowy czy coś, jakiś stojaczek. Wiecie, o co chodzi. Nie wiem, dajcie znać, jak wam się podoba taki właśnie pomysł, żeby zrobić zamiast tapety takie szkło. Tak śmiesznie wyglądają przez to, e, przez ten jakby pryzmat tych szyb, te cegły, że jakby było troszkę takie zabarwienie żółtawe, a to trochę fioletowe. No śmiesznie, śmiesznie. Nie wiem właśnie, czy wam się to podoba. W sumie jakoś tak przypadkowo wpadłam na ten pomysł. No nie wiedziałam, z czego by tą łazienkę zrobić. Najpierw myślałam, żeby zrobić z samego właśnie lazurytu i kwarcu albo coś takiego, ale tak jakoś mi tu wpadł ten pomysł i do głowy, no i tak to wygląda. Śmiesznie tutaj ten glowstone przez to szyba wygląda. No naprawdę ciekawy pomysł mi się wydaje. Możecie dać znać, co myślicie. Takie dywaniki porobiłam. No zresztą sami widzicie, jak to wygląda. W sumie taka burżujska dość się wydaje ta łazienka. Taka na wypasie, ale mi się podoba całkiem. No. <clears throat> Trzeba jeszcze wyjść na drugi balkonik, chociaż tam w sumie dokładnie to samo, inne widoczki tylko, też tak. No lustrzane odbicie. Dosłownie. <clears throat> Teraz tak, pójdziemy sobie... Aha, jeszcze tutaj w sumie są też... <clears throat> Tutaj zrobiłam taką wodę spadającą, podświetloną za szybko. No tutaj się wiele nie zmieniło. W sumie chyba... No tylko zdjęłam te liany, które tutaj się hodowały. A tak to wszystko to samo praktycznie. Tylko wykończyłam wszystko. Nie wiem, czy w poprzednim odcinku już było wykończone, czy nie. Tutaj też się nic nie zmieniło. No ale dla przypomnienia. Następnie z drugiej strony też praktycznie lustrzane odbicie. Wiecie, ta symetrię bardzo lubię. <laughs> Tutaj tak. I teraz o, pokażę Wam może pokój na portal. Wygląda szałowo. Trochę taka schiza, można powiedzieć, z tym. No nie wiem. Już mi pasuje do tego portalu. Tak wiecie. Hypnotizing. No dobra, i do góry to oczywiście też wszystko wykończyłam. Już wszystko ładnie karmazynowo, różowo, czy jakoś tak. I tutaj to zejście do tej takiej piwniczki. Tutaj będzie też oczywiście jeszcze jakiś pokoik, nie wiem na co, ale jeszcze się wymyśli. Ten korytarz będzie się ciągnął i schodził w dół, i w dół, i w dół. Jakąś kopalnię zrobimy. Tutaj pomieszczenie na brodawki też wykończone.
No i w sumie tyle będzie chyba. Wszystko Wam pokazałam. No. Także dajcie znać, co myślicie, jak Wam się podoba mój domeczek. Co byście jeszcze może tutaj ulepszyli, zmienili. No nie wiem, dajcie znać. Ja jestem całkiem zadowolona z efektów. Wprawdzie miałam kilka innych pomysłów, ale no jednak troszkę <clears throat> Minecraft podstawowy jest ubogi w surowce i tak dalej. Co by można było tutaj, wiecie, jakieś mebelki, nie mebelki. Możecie mi właśnie dać znać, czy coś jeszcze ewentualnie można by tu dorobić. Może jakieś fajne pomysły, możecie jakieś podsyłać filmiki albo coś. Jakieś przykłady, jak coś jeszcze można ładnie wykonać. No, jeszcze pokażę z boczku. No. Także co? Taki filmik dzisiaj pokazowy. Chyba nie ma na razie co tu więcej do roboty. Będę musiała teraz się zabrać za no, robienie też wioselczki, za jakieś tutaj faremki. Jak już skończyłam w miarę ten domek, oczywiście jeszcze kopalnię trzeba będzie zrobić. No, także, także tak, tutaj jeszcze są właśnie takie nierozświetlone miejsca, tak się zastanawiam, czy nie postawić sobie albo pochodni na tych drzewach, albo gdzieś na płocie zrobić glowstone. No jeszcze właśnie cały czas tutaj kminię, jak to wymyślić. No mówię, na razie tak na szybko to poogarniałam. Co koniczku? Jakim cudem ja na niego wlazłam? Aha. Myślałam, że oswojony jest. <laughs> A tu jednak nie. Ja w sumie go nie oswajałam chyba jeszcze. No dobrze. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam na następne odcineczki. No i pa pa!